Wkrótce w gminie Płośnica powstaną dwie świetlice wiejskie. Trwają prace nad przywróceniem do użytku budynków w Jabłonowie i Rudkowicach. Kolejna droga w gminie Płośnica została wyremontowana, tym razem w miejscowości Gródki. dwudziestego czwartego lipca uczestniczyliśmy w jej otwarciu i oddaniu mieszkańcom do użytku. Obiekt infrastruktury rekreacyjno-turystyczno-sportowej w Płośnicy został oddany do użytku. Dorośli będą mogli w nim odpocząć, a dzieci i młodzież szaleć do woli na bezpiecznych torach do jazdy. Staw w Niechłoninie, do tej pory niezachęcający do spędzania przy nim czasu, zmienił swoje oblicze. Z miejsca zamulonego i zarośniętego stał się centrum rozrywki. W byłym internacie zespołu szkół w Gródkach został otwarty klub seniora, czyli miejsce, w którym można zapomnieć o samotności i odnowić relacje społeczne. Gmina Płośnica inwestuje w budynki kulturalne. W październiku uczestniczyliśmy w otwarciu nowo wyremontowanych świetlic wiejskich w Jabłonowie i Rudkowicach. Wirtualna rzeczywistość dla każdego. Do świetlic wiejskich oddanych do użytku w ubiegłym roku zostały zakupione urządzenia umożliwiające wkroczenie do wirtualnych światów. Gimnazjum w Gródkach wkrótce zyska nowe oblicze. Trwa remont budynku, dzięki któremu stanie się on oszczędny i ekologiczny. Gmina Płośnica otrzymała z Funduszy Dróg Samorządowych dofinansowanie na modernizację dwóch dróg gminnych w miejscowościach Gródki i Mały Łęck. Wielokrotnie naprawiana droga wewnętrzna w Płośnicy wymaga pilnego remontu. Wart ponad trzysta sześćdziesiąt tysięcy złotych projekt wsparł Sejmik Województwa Warmińsko-Mazurskiego. Dobiegła końca budowa drogi osiedlowej w Gródkach. osiemset sześćdziesiąt metrów nawierzchni, nowe chodniki i zatoka autobusowa zostały otwarte trzydziestego września. Zakończyła się kolejna inwestycja drogowa w Płośnicy. Tym razem przebudowa drogi gminnej wewnętrznej dojazdowej do gruntów rolnych. Ponad milion dwieście tysięcy złotych kosztowało gminę Płośnica wdrożenie e-usług, które dzięki zaawansowanym technologiom informatycznym ułatwią załatwienie spraw urzędowych. Gmina Płośnica wzbogaciła się o cztery i pół kilometra nowej sieci kanalizacyjnej. Z nowych instalacji mogą się cieszyć mieszkańcy miejscowości Prioma. Płośnica wydała niemal czterysta tysięcy złotych na zakup sprzętu i maszyn, które posłużą do wykonywania działalności komunalnej na terenie gminy. Gmina Płośnica nieustannie dba o rozbudowę sieci wodociągowej i kanalizacyjnej. Wójt Krzysztof Groblewski podpisał umowy z Rejonowym Związkiem Spółek Wodnych w Działdowie. Podpisano również umowy na nowe drogi, w tym w miejscowości Rudkowice. To jedna z największych w tym roku inwestycji za niemal trzy miliony złotych. Nie samymi inwestycjami gmina żyje. Co roku w Płośnicy odbywa się przegląd orkiestr dętych imienia Jana Wiśniewskiego. We wrześniu odbyło się pasowanie uczniów na pierwszoklasistów. To wielkie święto było również okazją do zaprezentowania nowej maskotki gminy Płośnica.
W Płośnickim Domu Twórców rozstrzygnięto kolejne Złote Piórko. To jeden z najstarszych konkursów poezji w naszym regionie i najstarszy w powiecie działdowskim. Prawie trzysta tysięcy złotych kosztował remont drogi dojazdowej do pól w miejscowości Wielki Łęck. Finansowo gminę wsparł Urząd Marszałkowski. Kolejne drogi w gminie Płośnica zostały wyremontowane i oddane do użytku. Mieszkańcy miejscowości Niechłonin i Rudkowice mogą się już cieszyć z nowych nawierzchni. Niesłabnie popularność Dance Show Płośnica, czyli przeglądu formacji tanecznych, który od lat po brzegi wypełnia salę gimnastyczną Płośnickiej Szkoły Podstawowej. Co roku na terenie gminy Płośnica odbywają się Dni Rodziny. Barwny korowód tradycyjnie prowadzą mażoretki i młodzieżowa orkiestra Dęta, od której koncertu zaczyna się zabawa. Płośnica poezją stoi. W szkole w Niechłoninie uczestniczyliśmy w promocji najnowszego tomiku Anny Wandy Ludwiczak zatytułowanego Wierne zegary. osiemnaście nagród i czterdzieści dziewięć wyróżnień przyznano w konkursie Innowacyjny Samorząd dwa tysiące dwudziesty drugi zorganizowany przez serwis samorządowy P A P. Jedno z nich trafiło do Płośnicy. W Gródkach rozpoczęła się wymiana starej azbestowo-cementowej instalacji wodociągowej na nową, bezpieczną dla mieszkańców. Podpisano umowę na budowę nowej świetlicy w Zalesiu. Powstanie nowoczesny budynek za ponad dwa miliony sześćset tysięcy złotych. Od ponad trzydziestu lat w Płośnicy odbywa się Wielkie Święto Teatru, czyli Płośnickie Lato Teatralne, gromadzące setki artystycznie wrażliwych osób z całej Polski. Co roku w rodzinnym rajdzie rowerowym Śladami Historii biorą udział całe rodziny i wspólnie z pracownikami Domu Kultury i Urzędu Gminy ruszają całkiem nowym szlakiem. Dożynek, czyli uświęconego wielowiekową tradycją święta plonów, nigdy nie brakuje w gminie Płośnica. Odznaczono zasłużonych rolników, jak i wkład w rozwój kultury. Wójt gminy Płośnica Krzysztof Groblewski wręczył nagrody najpilniej uczącym się i najbardziej utalentowanym uczniom szkół. Wyróżnienia otrzymali też dyrektorzy. Odpaleniem znicza i kolorowym pochodem uczniów wszystkich gminnych szkół rozpoczęły się zawody lekkoatletyczne w szkole podstawowej w Płośnicy. Nowo wyremontowany odcinek drogi w Jabłonowie już cieszy mieszkańców i rolników dojeżdżających do pól. W sali weselnej pod Czerwoną Jarząbiną w Wielkim Łęcku odbyła się senioriada, czyli święto seniorów i nie tylko. Na tej uroczystości bawiły się grupy z całego powiatu. Zakończono modernizację sześciu odcinków dróg w Przełęku, Gródkach, Priomie, Turzy Małej, Zalesiu i Płośnicy. Niemal cztery miliony złotych będzie kosztował gminę Płośnica nowy budynek magazynowo-warsztatowy, który powstanie w pobliżu oczyszczalni ścieków. Płośniccy strażacy ochotnicy wzbogacili się o nowy, średni samochód ratowniczo-gaśniczy, który wspólnie z orkiestrą dętą zaprezentowali mieszkańcom.
Otwarciu nowej remizy w Zalesiu towarzyszyło przekazanie wozu bojowego dla jednostki O S P Płośnica, drugiego dla jednostki z Zalesia i kolejnego dla druhów z Jabłonowa. Marzenie o kompleksie sportowym z prawdziwego zdarzenia wkrótce się spełni. Podpisano umowę na realizację inwestycji za trzy miliony złotych w Płośnicy. czterystodwudziestometrowy odcinek drogi w Niechłoninie został wyremontowany. Inwestycja za niemal siedemset tysięcy złotych została oddana do użytku. Szkoła podstawowa w Niechłoninie obchodziła sześćdziesięciolecie istnienia. Z tej okazji uczestniczyliśmy w wyjątkowej uroczystości zorganizowanej przez społeczność szkolną. Od lat w Płośnicy rozświetlamy choinkę i uliczne iluminacje. Ta tradycja zawsze poprzedzona jest świątecznym przedstawieniem. Gmina Płośnica może pochwalić się nowo powstałym, nowoczesnym budynkiem służącym od dziś służbom gospodarki wodno-kanalizacyjnej. Z inwestycji powinni się również ucieszyć interesanci Urzędu Gminy, bo sprzęt stojący do tej pory na parkingu zwolnił dzięki nowemu budynkowi sporo miejsca.